Witam, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Jutro nieco bardziej jesiennie niż zimowo. Na północy opady deszczu. Przez Polskę przewędruje front atmosferyczny i tam spodziewajmy się zachmurzenia całkowitego, ale na południu szansa na rozpogodzenia za sprawą układu wysokiego ciśnienia. Miejscami zobaczymy nawet bezchmurne niebo. W nocy będziemy ostrzegać Państwa przed mgłami. Te mogą pojawiać się na krańcach wschodnich, na Suwalszczyźnie i miejscami też na Lubelszczyźnie. Deszcz ze śniegiem na ziemi łódzkiej, sam deszcz na Nizinie Szczecińskiej, a miejscami na południu, na Podkarpaciu opady samego śniegu. Najchłodniej będzie w południowej części Polski. Tutaj nawet minus sześć stopni w tym najchłodniejszym momencie nocy. Najcieplej będzie na krańcach północnych, na Nizinie Szczecińskiej, wzdłuż linii wybrzeża. Tutaj pięć stopni w najchłodniejszym momencie nocy. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Jutro za sprawą frontu atmosferycznego przez większą część dnia na krańcach północnych zachmurzenie całkowite, możliwe też opady. Natomiast na krańcach południowych od samego rana rozpogodzenia i tak pozostanie do końca dnia. W końcu dzień już robi się coraz dłuższy, więc tego słońca będziemy mieli coraz to więcej. Sprawdzamy szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce zachmurzenie całkowite, w większej części regionu opady deszczu. Będzie ciepło od pięciu do nawet dziewięciu stopni. Wiatr południowo-zachodni słaby i umiarkowany. Na północnym wschodzie szansa na rozpogodzenie raczej w południowej części regionu. Na Suwalszczyźnie, na Warmii zachmurzenie całkowite, miejscami może też popadać deszcz. Wiatr słaby i umiarkowany od dwóch do maksymalnie czterech pięciu stopni. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska. Najwięcej rozpogodzeń w tym regionie, nawet bezchmurne niebo w Małopolsce i miejscami na Podhalu. Wiatr słaby i umiarkowany do trzech do pięciu stopni. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska. Na ziemi lubuskiej zachmurzenie całkowite, w pozostałej części regionu szansa na rozpogodzenia pięć sześć stopni, wiatr słaby i umiarkowany. Sprawdzamy kolejne dni. Sobota. Pogodnie na zachodzie, tutaj szansa na słońce, ale też szansa na przelotny deszcz. W pozostałej części kraju zachmurzenie całkowite i do ośmiu stopni. Sprawdzamy, co dalej.